Zespół Szkół Mechanicznych w Głubczycach zaprasza do obejrzenia filmu przygotowanego przez naszych uczniów na temat cyberprzemocy. Hasła do kont bankowych.
Jak ci, Daniel, idą przygotowania do egzaminu?
A weź nawet nie mów, tyle tych pytań, dwa tysiące pytań kuć na pamięć. No ja nie mogę, nie mogę, za dużo tego jest.
A praktykę już się przygotowujesz coś, czy nie?
Nie, praktyka łatwa do zdania.
O, dostałem S M S a z banku.
Tak?
Proszę, żebym podał hasło i numer klienta, żeby się zalogować do aplikacji bankowej.
Ty, u mnie tak samo jest.
Pamiętajcie, nie podawajcie nikomu swoich haseł.
Ważne instytucje nigdy nie proszą was o podawanie swoich haseł.
Fałszywe informacje.
Maciek, co robisz?
A wiesz, kończę robić tą prezentację na geografii. A ty już skończyłeś?
No, skończyłem.
A o czym robiłeś?
O rzekach w Polsce. Ty, znalazłem artykuł o wybuchu bomby w naszym mieście, o ewakuacji.
To uciekajmy lepiej.
Nie daj się zwieść fałszywym informacjom.
Zawsze sprawdzaj źródło informacji.
Podróbki.
Siemano.
Siema.
Ty, co ty masz za bluzę na sobie?
No kupiłem w internecie, oryginalne, Champion.
Ta oryginalna, chyba z jakiegoś tureckiego bazarku. To jest oryginalny Champion.
Nie no, naprawdę. Kupowałem oryginalnie w internecie, sprawdzałem.
Ta oryginalny, chłopie. Ty masz jakieś spodenki z Chińczyka, buty za piętnaście złotych na wagę i ty mówisz, że w oryginalnych rzeczach chodzisz? Weź, żałosny jesteś. Sprawdzajcie zawsze, czy dana rzecz, którą kupujecie, jest w stu procentach oryginalna.
I pamiętajcie, nie gnębcie ludzi.
Hejt.
Wtedy nasz główny bohater jeszcze nie wiedział, że spadnie na niego fala hejtu. Cześć.
O nie!
Co?
O, nie lubię cię!
Czemu mieliśmy grać w Fortnite?
Bo jesteś niefajny!
Nie, jestem fajny.
Ty draniu! Ha, śmierdzisz! Ha, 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 ha.
Nie jestem głupkiem ani draniem. Przestań mnie wyzywać. Proszę. Myję się co drugi dzień. Pamiętaj, jak jesteś ofiarą hejtu, zawsze możesz komuś o tym powiedzieć. Szczególnie dorosłym. Oni ci na pewno pomogą w takiej sytuacji. Nigdy nie odpowiadaj hejterowi, bo to tylko go napędzi.
Pedofilia.
Cześć, jestem Mateusz, mam dwanaście lat i szukam kolegów.
Cześć Mateusz, jestem Dimitri. Mam również dwanaście lat i chętnie cię poznam. Może się spotkamy? Mój tato po ciebie przyjedzie.
Nie, tato, mamo, ja nie chcę! Nie! Nie!
Pamiętaj, nigdy nie wiesz, kto jest po drugiej stronie. Uważaj, z kim piszesz.
Oszukiwanie starszych osób. Oszustwa internetowe skierowane przeciwko starszym osobom są niestety powszechne i stanowią poważne zagrożenie dla ich bezpieczeństwa. Przebiegli oszuści często wykorzystują nieznajomość technologii starszych ludzi, aby wyłudzić pieniądze, poufne informacje lub spowodować inne szkody. Dziś przedstawię Wam kilka przykładów takich internetowych oszustw oraz jak, w jaki sposób można się przed nimi uchronić. Oszuści często stosują technikę zwaną spoofing, polegającą na podszywaniu się pod inną osobę bądź stronę w celu wyłudzenia od starszych osób różnych poufnych informacji, takich jak dane kart kredytowych czy hasła do różnych portali społecznościowych, na przykład Facebook. Aby chronić się przed spoofingiem, należy uważnie sprawdzać linki, w które klikamy. Dla przykładu możemy sprawdzić, czy domena korzysta z, bezpie- z bezpiecznego protokołu H T T P S czy z nieszyfrowanego H T T P. Warto również sprawdzić rozszerzenie, na którym pracuje dana domena. Najpopularniejsze rozszerzenia stron to kropka com, kropka org, kropka edu, kropka gov oraz w Polsce kropka p l. W przypadku innych rozszerzeń należy zachować szczególne bezpieczeństwo i nie logować się oraz nie podawać żadnych innych danych. Aby zgłosić podejrzaną witrynę, możemy skorzystać ze strony incydent kropka cert kropka p l. C E R T to powstały w Polsce zespół odpowiedzialny za ochronę polskiej cyberprzestrzeni. W internecie często możemy trafić na podejrzane wiadomości od znanych bądź mniej znanych osób z dziwnymi, przystępnymi dla nas ofertami. Choć w wielu przypadkach z góry widać, że wiadomości te są fałszywe, chociażby ze względu na łamaną polszczyznę, czy dziwne prośby, na przykład o pożyczenie pieniędzy na dany przedmiot i obiecywania oddania znacznie większej sumy pieniężnej. Takie wiadomości możemy dostać w wielu różnych miejscach, czy to na różnych portalach społecznościowych, czy to mailem, bądź poprzez wiadomość S M S. Aby uchronić się przed takim rodzajem oszustwa, należy nie odpisywać na takie wiadomości oraz nie klikać linki, które się w nich znajdują. W przypadku numeru telefonu możemy sprawdzić, czy ten numer był już wykorzystywany w innych tego typu oszustwach, na przykład na stronie infonumer kropka p l czy nieznany numer kropka p l. W przypadku wiadomości mailowych możemy zgłosić je naszemu dostawcy poczty jako spam, a gdy dostajemy dziwne wiadomości na jakimś portalu społecznościowym, możemy zgłosić dane konta administratorom tej platformy za chociażby podszywanie się czy oszustwa internetowe. Takie incydenty również możemy zgłosić na stronie incydent kropka cert kropka p l.
Dziękuję za oglądanie. Film przygotowała klasa trzecia i wraz z wychowawcą. Wystąpili
Marcel Holasek,
Daniel Herbut,
Mateusz Nowaczewski,
Wiktor Orman,
Maciej Czyżowicz,
Furman Piotr,
Antek Naruk,
Dmitrij Riabow,
Fabian Olszan.
Głos oraz montaż Kacper Swoboda.